Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, a moi drodzy, witamy w oblężeniu. W oblężeniu naszego fortu, zamku, jakkolwiek to chcecie nazwać. Na pewno dajmy naszym kolonistom wszystkim dozwolony obszar Area 1. Jedyną osobą, która będzie unrestricted, jest Tail. Dlaczego? Bo Tail będzie miała specjalną misję, jako że będzie oblężenie, będziemy musieli ją troszkę wykorzystać, jakkolwiek to zabrzmi, do pewnej bardzo niebezpiecznej rzeczy. A jakiej? Za momencik zobaczycie. Na początek dajmy zwierzątkom. Dziękuję za wytłumaczenie mechaniki kur, o zapłodnionych, niezapłodnionych jajkach, że mogę się pozbyć po prostu koguta i wtedy tych jajek nie będzie zapłodnionych i tak dalej. Dziękuję. Jak będzie ich za dużo, zacznę je zarzynać po prostu i tyle. Tak mi się wydaje. Swoją drogą już by można zarżnąć na pewno z jedną czy dwie kury. To nie jest problem. Wszystkim zwierzętom za to damy obszar. Poczekajcie. Tylko się zajrzę. O tak, bo kury mogą mieć ten obszar, tak czy siak. I wy taki. Ja już się aż tak strasznie nie boję moździerzy, bo przede wszystkim dlatego, że jestem już obudowany kamiennymi budowlami, plus żyję w skale trochę, więc moździerz nie powinien mi aż tak dużo zrobić. Ale niemniej jednak warto być ostrożnym. Dobra, pójdźmy, zobaczmy, co będą chcieli zrobić wszyscy źli ludzie. Bird potrzebuje leczenia. Zaraz będziesz miał. Patrzmy tam na pewno. Jestem po dwa? Jest. Gdzie budujecie swoje moździerze? Tu, mat. Sranil. Bardzo dobrze, że howlingujesz. A do jakiego odniesiesz? Dobrze, zajmujesz się już. Tail, jak ty jesteś z wyspaniem, powiedz mi, potrzeby? W gruncie rzeczy. No bo dajmy ci jeszcze trochę kimy i potem pójdziesz tam w nocy. Bo ci na razie budują moździerze i będą we mnie ostrzeliwali. Mają tylko 12 naboi, to jest jakiś plusik. Czyli po 6 strzałów na łeb. Moździerz wybuchowy i zapalający. O. Mogło być lepiej, nie powiem. Weź dokończ to, kolego. Dobra. Jeszcze Aleksowi damy tylko jedną rzecz. Otóż proszę, żebyś użył wieżyczki jeszcze na szybko. Ustawmy... Halo? Aha, musi być załadowany pewnie, żebym mógł dopiero ustawić. Nawet wam nie wyszła konstrukcja worków, to szanuję mocno. Ci się ustawiają już. O, kto tam ustawia? Alex chyba, tak? Sprawdźmy jeszcze. Idź po nabój. Co, pierdziutnęli gdzieś, nie? Albo to ta bumalopa wybuchła? Nie jestem pewien. Coś buchło. Chyba dziubnęli we mnie. Wyceluj ręcznie.
Coś im pierdolło? Ciekawe, co tu się wydarzyło. Celuj w moździerz. Tutaj celuj. Jaki to jest wybuchowy. Dlatego, że jeżeli strzelimy, to możemy wysadzić amunicję. Co im pierdolnęło? Ciekawe. Intrygujące, niezmiernie intrygujące. Alex, jak ty jesteś z potrzebami? Możesz trochę postrzelać sobie. Jakie ty masz strzelanie? No, to chyba nie ma aż takiego znaczenia. Dobra, poczekajmy. Dobra, niech poleci łuska. Gdzie jest pocisk? Nie widzę, bo jest dosyć ciemno. Aha, tu leci. Ła! Patrzmy. O, ktoś się pali. W szczególności wasze racje żywnościowe. Jaka szkoda. Byłoby bardzo przykro, gdybyście je stracili, co nie? Ci też sieknęli we mnie. Dobra, to jest czas, żeby obudzić Tail. Wysłać ją na razie tu. A my polećmy dalej za łuską i zobaczymy. Psst. Trochę wam nie wyszło. Ale tylko trochę. Alex, bij dalej. Bijesz zapalającego moździerza, to bardzo dobrze. Czyżby wam się spaliło jedzenie? Czy te gałgany się nie potrafią odpalić? No, zgasili trochę na jedzenie, to prawda. Tail idzie na misję. Jak z potrzebami jesteś? Jesteś wyspana w miarę. Jesteś pesymistką, to też jakiś minus. Alex bije. I poleciał nabój. Trochę. Oj, będzie misfire dobry. Zdecydowanie. Co się tu pali? Wszystko, ale nie wy. Ale przede wszystkim nie strzelacie teraz nabojami. To jest duży plus dla mnie. O, podpalił się mat nawet. Metal wasz się pali. Byłoby niegłupio, gdybyście wy wasze głupie ryje się spaliły. Tail nadchodzi. A dlaczegoż Tail jest taka ważna? No dlatego, że Tail ma jako jedyna karabin snajperski. Karabin snajperski ma to do siebie, że ma przeogromny zasięg. Będziemy mogli spróbować do nich troszkę postrzelać. Alex, jak ci idzie strzelanie? Powinien za moment polecić kolejny pocisk. Tail nadchodzi. Dobra, pokaż mi, ile będziesz musiała podejść. Czyli gdzieś tu. Jeszcze kawałeczek dalej na pewno. Tu. Jeszcze kawałeczek. Tutaj podejdź. Możesz walić. Pierdziutło. Kurde, dobrze było, gdybyśmy trafili w nich, nie?
Dobra, teraz masz Z do ostrzału. Dostali kulką, dobrze. Podejdź jedno pole tutaj. Będziesz miała większy zasięg wtedy. To wam jedzenie ledwo żyje. Obok. Alex, jak ci idzie strzelanie? Używasz wieżyczki. Dobra, zaraz pójdziesz spać, wiesz? Niech wystrzeli. Sprawdźmy, czy na tail nikt nie biegnie. Jeszcze nie, to dobrze. Alex, pójdziesz spać. Dobra. Idź odpocząć. Teraz tail. Jeszcze raz. Potrzeby. Kiepsko jest. O, idealnie. Powinno ich tu zajarać ładnie. Te głąby się podpalają tutaj. Jeżeli to się fajnie zajmie, to może im się ten moździerz nawet zająć troszkę. Beatrice jest ranna? Nie, ktoś tu był inny ranny. Z. Prawą nerkę mu ustrzeliłem. No to zemsta. Pina teraz dostała. I nawet chyba jakiegoś przyzwoitego szota. Odstrzelona lewa ręka. Elegancko. A i Z jeszcze tutaj żyje. Bez nerki, ale żyjesz. 50% tempo krwawienia. Uuu, leży. Jeden. Z leży. Co tym razem zostało odstrzelone? Lewa noga. Uff. Boli. Jak wam nasze nastroje wyglądają, powiedzcie? Awanturnik ma broń palną, brak bionicznej części ciała, jadłaś na ziemi, ok. Jadłaś na ziemi, lekko boli. No nie ma, że jeszcze kolega zginął, no bo tak, bo nie zginął, to fakt. Dobra, będziemy sypali. Zaraz się wycofamy najwyżej. Ktoś inny musi się teraz zająć moździerzem. Rodion może niekoniecznie, Alex może niekoniecznie, ale Dimitri, zamiast ćwiartować stworzenia, możesz użyć moździerza. Sranil jeszcze śpi. No, masz seks za sobą, więc myślę, że to jest dobry moment, żebyś... A, nie masz materiałów. Okej. Jak z jedzeniem wygląda sytuacja? Jason, mógłbyś się trochę tym zająć, wiesz? Nie będę ukrywał. Zdrowie. Masz Developed Immunity, więc możesz się obudzić na przykład. I się tym zająć. Tail będzie musiała strzelać w tym czasie. Już ma trochę pewnie kiepskie potrzeby. Brakuje sytości. Psioki strzelają, krzyczą u mnie jakieś. Podejdź kawałeczek. Ma delikatnie bliższy zasięg. O, Benway dostał. Podpalił się jakiś struś. Co tym razem? W tors. Nieznaczne, 45% krwawienia. Minor break na tail. Jeszcze jeden strzał i dopiero ci wycofamy wtedy. O, jara wam się kumpel. A to peszek. Dobra.
I zjedz dobre danie. Czekajcie, a jak zjesz dobre danie, to czy ty nie możesz walczyć dalej? Powinnaś móc. Co, ty chora jesteś? No masz immunity. Poszukaj jeszcze celu w takim razie, skoro zjadłaś już. Ten wam się zaraz skopci kumpel. Benway jest ranny już. Coś przestaliście z moździerzy strzelać, ciekawe czemu. O, Benway dostał kulkę na głupi ryj. Kto to jest teraz strzelał? Not loaded. To nie powinna być gdzieś kula w drodze? Nietrafione. Trochę szkoda. A kto tam obsługuje teraz moździerz? Chyba Dimitri, nie? Ile mam pocisków jeszcze? O panie, świat i ludzie. Można w nich postrzelać troszkę. Pina leży. Potrzeby. W porządku. Zabiłaś kogoś? Czy ty jesteś tym? Żądza krwi. Nie, zajebiście. To ty możesz zabijać i w sumie będziesz tu stała i stała, bo teraz masz żądzę krwi. Dobra, kilku wam ledwo zostało łaków. Solec dostał na głupi ryj. Co tym razem? Wątroba rana postrzałowa, poparzeni są wszyscy. Naboje wam się palą. O, okej. Chodź tu, szybko spierdalando, moja droga. Jak najszybciej musisz stąd spierdalać. I co to się teraz u was dzieje, powiedzcie mi? Co, idziecie do ataku? Wszyscy są ranni, słuchajcie. Absolutnie wszyscy są ranni. Jakieś blizny po ugryzieniu, jakieś poparzenia. Czy ktoś z was jest biegaczem? To jest istotne. Charakter. Awanturnik protetyk, flegmatyk, sangwinik, ostrożny strzelec. Dobra, w porządku. Czyli Tail powinna zdążyć zwiać przed nimi. A to wam dziękuję serdecznie. W takim razie całość leży. Mógłbym niby jego podbijać, ale też... O, widzicie? W tym momencie moździerz by dostał mocno. Więc zatem Dimitri... Musisz przestać strzelać już. Zająć się czymś zupełnie innym. Tail nie zwiewa. Powinna na luzaczku im zwiać. No i Klizon powinien załatwić całą sprawę. Nie sądzę, że oni przejdą za daleko przez te pułapki w ogóle. Tail. Gnaj do domku. Jadłaś na ziemi i masz żądzę krwi. W porządku, tak, zobaczcie, to wszystko, całe to towarzystwo ich ten to jest w ogóle jakiś chyba ranny, co dosyć? No trochę masz poparzeń, kolego, i masz śmierć sojusznika i jesteś jeszcze flegmatykiem, więc... Tak, flegmatykiem? Dobrze widziałem? Flegmatykiem jesteś. A jak nie wiem, czy ty do walki dojdziesz, kolego. Nie masz wrażenia, że powinnaś coś zjeść? Aha, jakby Jason zrobił trochę jedzenia, to byś mogła coś zjeść. To co, Soranil? Zug chyba. Alex może nie. Sonia, Soranil, Dimitri może, tak? O, dobra, inaczej. Bird, Sonia, Zug, Soranil. Ereczki. Zapraszam tu. O, koniec walki. Dziękuję serdecznie. Możecie nawet wyjść za nimi, jeżeli chcecie jeszcze kogoś capnąć.
No chociaż. Tak w zasadzie. Poproszę R. To do wzięcia niech będzie. I teraz tak, zobaczmy, co tutaj z tego ścierwa pozostanie jeszcze. Ale obstawiam, że niedużo. F. Jesteście do zdjęcia. To jest do wzięcia. Przejmij, rozbierz. Jeżeli to nie zostanie zburzone przez was wcześniej. Kapsuły transportowe. Sprawdźmy tylko gdzie. I co się w nich znajduje? Ziemnioki. Możemy być. I teraz tak, w harmonogramie tylko dajmy oczywiście wszystkim unrestricted teraz zwierzątkom. To są psioki, czyli wy na Animal Area 1 i wszystkie mawoły i inne ścierwo tutaj. Dobrze. Prosiaki można wyuczyć jeszcze noszenia. Dobra, tak się kończyło oblężenie, z tego co widzicie. Oderkuj was wszystkich, dobrze. Dobra. Poradziliśmy sobie z oblężeniem, nawet łatwo to wyszło. Dobra, mamy to. To już jest za nami w takim razie. To jest prosta taktyka z tymi oblężeniami, nie jest to jakoś tam turbo skomplikowane z tego co widzicie. Idzie sobie spokojnie z tym poradzić. Komponenty tu są jeszcze jakieś do wzięcia zawsze. To minor break. Bird. Za co? Przerwany sen. Ciekawe. Dimitri, widzicie, że opierdziela te jedzonka. Kapsuły transportowe. O, jajo. Studio jajo. Co oni tam nadal? Swoją drogą, pytanie takie do was. Nie wiem, czego oglądacie Endless Legend, jeżeli nie, to tylko wejdźcie sobie zobaczyć. To polecam w ogóle zobaczyć na dłużej, ale jeżeli tylko, żebyście porównali, o co mi chodzi. Jak wam się bardziej kamera podoba? Taka jak jest teraz, czy taka kwadratowa jak jest w Endless Legend? To jest kwestia rozdzielczości. Nie wiem, to dajcie znać. Czy wolicie taką ramkową, powiedzmy prostokątną, tak? Czy taką szerszą? O tak, to jest moje. Czy taką kwadratową bardziej troszeczkę większą. Dajcie znać, jak chcecie, jak coś, to po prostu przesunę kamerkę albo zrobię tutaj. Bo to jest tylko i tak learning helper, którego nikt nigdy nie używa, więc co za różnica. Ktoś pisał, że tutaj jest legendarny podkoszulek ze skóry indyka i on wymaga jadeitowego tronu. No niestety obawiam się, że mam za mało jadeitu, żeby mu zrobić jadeitowy tron na legendarny podkoszulek ze skóry indyka. Więc będziemy musieli sobie poradzić bez tego zapewne. No ale cóż. Bert, kurwa mać, gościu. Czy nie możesz się ugasić czy coś, kumplu? Czy zaspalisz? <laughs> Wow, po koloniściom. Dobra, wracaj się leczyć. No mi zdechniesz. Masz wszystko poparzone. Co za idiota, no. Co za idiota. Niesamowite. Dobra, to do wzięcia. To wszystko w takim razie będzie polecenia. Przejmij.
I potem rozbierz wszystko. Dobra, bo to jest zawsze metal jakiś, nie? To jest zawsze, zawsze jakieś pierdółeczki, ale do czegoś się tam to może przydać. Dobra, trochę się wypaliło tutaj. To nas już nie przejmuje. Bird, weź idź, idź człowieku stąd już. Bo tu już po prostu żeś nawalczył się, nawalczył. Dobra, mamy dwa posiłki. Widzę, że ledwo co wyrabiamy. Jason jakoś tam chyba ledwiutko wyrabia. Przewianie. To ci powinno zaraz to przejść, nie? Birdowi się pewnie popsuło ubranie od tego palenia. W istocie. Ale żeś rozjebał ciuchów dobrych. Gałganie jeden, no. To już się teraz zupełnie ta klatka wentylacyjna nie przydaje tutaj, bo tylko wypuszcza powietrze na dwór. Tutaj temperatura jest w porządku. Pytanie, jak to będzie, jak będą fale ciepła. To jest pytanie za 150 punktów. Aczkolwiek jest tutaj sterylnie, to jest kluczowe. Berda, wylecz troszeczkę cielaczka mojego. Minor breaku Alexa, ale już nie powinieneś mieć minor breaka. Właśnie, jak zjadłeś, to już jest wszystko w porządku, co nie? Pomyślimy jeszcze o świetlicy. Myślę, czy tą świetlicę się bawić, czy jeszcze nie. Ciekawe. Widzę, że skały już wyrobiliśmy wszystkie, czyli wszyscy moi rzemieślnicy zrobili robotę. To bardzo dobrze. Jak wygląda sprawa ze kamieniami, ze stalą? Jeszcze nie pocięliście całej, więc to jeszcze wam zostało. I to ma być wyrąbane jeszcze, jak na moje. Te bumalopy pierdzielone, jak ja tego ścierwa nie lubię. Bicie się z tym to jest po prostu coś paskudnego. Dobra, upolujcie to. Upoluj to, plus to. Te wszystkie małe takie dziadostwa możecie wypolować jeszcze tutaj. Tu są jakieś indyki. To też możecie wypolować to. Bird. Odzyskują tu jeszcze metalu. Alex śmiga, żeby spalić ubrania. Tylko się nie podpal, cielaczku. Dziękuję serdecznie. Mój dzielny rzemieślniku. Biegniesz przez pół mapy, żeby spalić ubranie. Szanuję mocno. Mogliście pójść po prostu wziąć na przykład, nie wiem, metal czy coś. Jakbyście spalili te bumalopy, to by było idealnie. Był przeszczęśliwy. Niestety to wszystko teraz będzie wypalone tutaj, bo nie chce mi się tego gasić. A, przyszedł deszcz. Dobra, to się samo zgasi. To jest złoto. Czemu tego nikt nigdy nie wziął jeszcze? Ciekawe. Bardzo ciekawe. Problem mamy też z paszą dla zwierząt. Są głodne po prostu. Nie mają co żreć. Nie mam siana. Trzeba by wyorać trochę siana tutaj, póki jest. Zbieraj plon. Dobra, chociaż tyle zbierz. A tu? I dobra, zbierz to. Bez tego może być ciężko. Tail. Jak ci idą w ogóle rzeźby twoje? Nie ma żadnej ukończonej. No tak, bo ja cię cały czas wysyłam na polowanie w sumie, nie? Mini, co robisz? Karabin szturmowy. To jest bardzo słaby jeden, tak? Bardzo zły, przepraszam. Dobra. Mamy trochę tych wełen. Make assault rifle gotowe.
Bardzo zły? No, bardzo dobry, już myślałem. Huch. Kto ma jakieś kiepskie rzeczy? Masz dobry pistolet zwykły. Alex, jak ty strzelasz? Strzelasz. Tail. Ty dobrze strzelasz. Ty w miarę strzelasz. Znaczy, ty masz karabin zwykły Zug. To Zugowi wymienimy broń na pewno jak wstanie. To Zug będzie musiał wziąć to jutro rano. Mamy neurotaminę. Można by robić w gruncie rzeczy te. Jeszcze jedno. Pokażcie, ile to wymaga. To niech robi tylko rzemieślnik z 15 lub więcej. Charge Rifle jest zbyt ważny, żeby takie rzeczy dawać jakimś łakom do robienia. Ale Charge Rifle jak będziemy mieli, to naprawdę już wtedy się nie martwię jakoś takimi, wiecie, rzeczami w stylu, nie wiem, robaki czy coś, bo Charge Rifle naprawdę zadaje ogromne obrażenia. Bardzo dobrą bronią. Ma krótszy trochę zasięg niż na pewno jakieś tam snajperki czy coś, ale karabiny snajperskie znaczy się. Snajperka to żona snajpera. Zawsze się na to nacinam, jak sobie tak gaworzę. Ty masz szturmówkę, ty masz nóż super stali, ty masz zwykły karabin. To jest też zwykły, ale z większą ilością, tak? To masz zwykły. Jason ma. Co ty, kochacie się jeszcze? Nad ranem, tak. No nieźle, o 4:00 nad ranem seks. Dziwna pora, muszę przyznać, ale dobrze. Co kto lubi. Tutaj nie wiem, nie mi to oceniać. Musicie zebrać to sianko dla zwierzątek, bo one mają tylko już do wpierdalania paszę, które zresztą już całą zjadły. Chyba że mi zdechły z głodu. Ja pierdolę, ile tych kurczaków. Dobra, zabijamy połowę, słuchajcie. Bo jest ich zdecydowanie za dużo. Wpierdalają mi tylko całą paszę. Ewentualnie moje zwierzęta to pozbierają. <laughs> Wpierdalają je zwierzęta, okej. <laughs> Przenieście kurczaki. Z takich małych to nawet nie ma za bardzo pewnie tego, co tutaj kroić. Ile mięsa? Z 12 z kurczaka. W porządku, to jeden posiłek zawsze, nie? Natrafiliśmy na sprasowane żelazo. Miło. Tu w końcu skończyli Soranil, widzę, że wyrżnęła wszystko. Dobra, czyli to wszystko możemy anulować już, bo widzę, że tutaj nic więcej nie będzie. Więc tu anuluj robotę. Wynoście tylko w takim razie żelazo. Jak wygląda sytuacja z żelazem u mnie? 150. Aha, bo wy jeszcze... A, już skończyliście to. Miło. Warto by załadować jeszcze drugi moździerz. Tak na przyszłość, po prostu. Tu są indyki. To są pumy już. O, panie kochany. Tu jest wypalona ziemia, ale to w końcu odrośnie. Będzie trochę deszczu. Minor break u Alexa. Hauling siano, tu stockpile. Dobrze, teraz przynajmniej zwierzaki mają co żreć przynajmniej. To jest duży plus. Wszystkie te moje mawoły, krowy i te inne głupoty. To akurat bardzo, bardzo dobra wieść. Drewna nie mam? Oj, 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 oj.
Mogę nie mieć drewna. No, nie mam drewna. Architekt. Rom drzewo. I to tak szybciuchno. Uważaj na swoje prosiaczki, kolego. Się kiedyś nauczysz dobrze strzelać? Goście! Pijak miejscowość nas odwiedzają. Pijak miejscowość. Meowski, Alaska. Ale coś mają na handel. Mhm. W porządku. Tu jest złoto. To moglibyśmy dać do wykopania, wiecie? To złotko. Znacząco mi to przyspieszy. Myślę, czy nie porobić betonowej podłogi. Ona trochę przyspiesza walk speed po całości. Kto jest handlarzem? Rodion. Chodź tu, jak jesteś. Handluj z pijak miejscowość. <laughs> O, słuchajcie, jak się pięknie składa, że jesteście. Mam całą masę ścierwa na sprzedaż. Macie cokolwiek w ogóle, co ja od was chcę kupić? Leki. To dawaj wszystkie. Wszystkie komponenty mi dawaj wasze. Co wy macie jeszcze? Podkoszulek z futra haskiego i kowbojski kapelusz z tkaniny. Myślę, że dam sobie radę bez tego. Dobra, strzelbę mogę wam też opierdzielić. Bo macie 111 hajsów, to zaraz się wam skończą. Spodnie z tkaniny mogę opierdzielić. Takie wiecie, wszystko co jest ścierwowate to opierdzielimy tylko. Spodnie z tkaniny dobry, hełm z kewlaru, podkoszulek z futra haskiego. Patrzę, czy jeszcze mam coś jakiegoś takiego, wiecie, mało przydatnego. Krótki łuk bardzo dobry, to bym sobie zostawił nawet, wiecie? Co jeszcze mam? Jajo. Studio jaje, co oni tam nadają? Dobra. Gitara, dawajcie mi cały wasz hajs i wszystkie leki i komponenty. Komponentów nigdy za dużo. To jest akurat zawsze przydatne. Jak ta rzeźba ci idzie, Taylor? Aha, nie idzie, bo pewnie jesteś teraz myśliwym, moim największym. Dobra, w porządku. Teraz tak, czas wrócić tutaj do kopania wykopkowego, mojego odkrywkowego. Bo czemu by nie? Możecie się już tu bawić dalej. Jak tylko wstaniecie. Komu tam wygodnie. Myślę o tym zamurowaniu tutaj, wiecie. Kapsuły transportowe. Cóż to za cegła? Granit znowu. Kawałeczek stąd. To niepozbierane, racje żywnościowe, tu jest metalu jeszcze dużo. Pijak miejscowość opuszcza kolonię. A my, moi drodzy, powolutku opuszczamy ten odcinek, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnych materiałach już jutro oczywiście. Ja byłem Ignacy, byliście wy, a to, moi drodzy, Rimworld. A my widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.